Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii sieci komputerowych i dziś Wam pokażę, jak możemy na przykład za pomocą naszego smartfona, telefonu dać internet takiemu oto prostemu, zwykłemu routerowi dzięki naszemu smartfonowi. I do tego potrzebujemy jeszcze taką kartę sieciową. Z jednej strony ma USB-C, czyli do telefonu, a z drugiej zwykłe gniazdo ethernetowe na RJ45. I Wam pokażę, jak to możemy właśnie skonfigurować i dać internet, jak powiedziałem, przez telefon routerowi. I to można wykorzystywać do takich rzeczy, że gdy mamy jakieś ograniczenia na Wi-Fi, bądź w ogóle go nie mamy, a chcemy na przykład dać internet większej masie urządzeń sieciowych, tak, komputerom i tak dalej. To również w taki sposób możemy wykorzystać i dziś na Informatyka IT pokażę Wam, jak to zrobić. A więc lecimy. No i dobra, jak widzicie, już mam rozłożony router, jest on wymieniony na 8 level, tamten TP-Link się okazało, że jest spalony. Robiłem próbę, nie działał, więc go wymieniłem szybko. Mam tutaj przewody. Znalazłem gdzieś tutaj u siebie jeszcze w tych rupciach patchcordy, kiedy konfigurowałem sieć w szafie. Tu mamy tutaj takie dwa patchcordy, które przydadzą się. Mamy laptopa, który nie ma w ogóle internetu, zaraz Wam to przybliżę, pokażę. Mamy już wypakowaną kartę tą sieciową, taką właśnie na USB, z drugiej strony Ethernet i tutaj mamy wypinaną taką wsówkę, jak widzicie, mamy USB-C. Więc teraz to wszystko będziemy podłączać. Teraz Wam pokażę szybko na laptopie, że nie ma neta. No i dobra, to co widać, zjedźmy kursorem, nie mamy na laptopie internetu i teraz damy właśnie ten internet do naszego routera przez telefon, a więc lecimy. No i dobra, jak widzicie, widzieliście, nie ma internetu na naszym laptopie. Cały czas tutaj mam zaznaczony kursor, żeby Wam to pokazać, albo później przybliżę. Mamy router, ma już zasilanie, dioda, system działa, power, jak to zwał. Mamy kartę sieciową, z jednej strony, jak powiedziałem, Ethernet, z drugiej USB 3.0 oraz USB typu C. I tutaj w swojej graciarni znalazłem takie patchcordy. Jeszcze mi zostały po budowie szafy serwerowej i sieci. A więc składamy i dajemy internet do tego routera przez ten nasz telefon i nasz internet od usługodawcy. A więc w pierwszym kroku podłączam kartę sieciową do USB-C w moim smartfonie. Jak widzimy, diody informacyjne na naszej karcie sieciowej już działają. Następnie podłączymy teraz Jeden ten patchcord do naszej karty sieciowej z drugiej strony, a drugi koniec tego przewodu podłączamy do naszego routera, do gniazda WAN. To jest ważne. Ok, jest. I to, co można zobaczyć, dioda WAN się świeci, ale internetu jeszcze nie mamy, bo musimy na telefonie skonfigurować jedną rzecz. Więc to mamy połączenie telefonu router. Teraz podłączymy od razu jeden przewód do mojego laptopa, do karty sieciowej, tak aby Wam pokazać, że ten internet działa. A kolejny przewód podłączam od razu do naszego routera, do gniazda LAN 1. Jest. Wszystko jest. LAN 1 też się tutaj, jak widzicie, zaświecił. I to, co można zobaczyć, internetu dalej nie ma. Już Wam to przybliżam. A więc tak jak widzicie, bo chcę to Wam pokazać w tym kadrze, jak widzimy, wszystko jest podłączone, a internetu dalej nie mamy. Ja Wam tak to szybko teraz przybliżę, trochę ruszę kamerą. Ale jak widzimy, jest dalej brak dostępu do internetu. No i dobra, jak widzicie, mamy tutaj naszą diodę, czy będzie internet, mamy naszego smartfona, więc przechodzimy po prostu do naszych tutaj ustawień. Nie wiem, czy dobrze widzicie, mam nadzieję, że tak. Następnie bierzemy przenośny hotspot i tutaj interesuje nas ta opcja Tethering przez Ethernet. Udostępnij połączenie telefonu z internetem przez kabel Ethernet. Włączamy tą opcję i to, co zaraz zadzieje się magia, zobaczycie, że tutaj będzie internet. Jeszcze chwilkę, czekamy, czekamy. Za chwilkę na pewno wskoczy. Ok, jak widzicie, internet wskoczył, mamy dostęp do internetu i spróbujmy uruchomić jakąś stronę. Niech to będzie informatyk-it.it. Jak widzicie, strona się wczytała i wszystko działa. To, co jeszcze możemy wykonać teraz już, tylko to już pokażę Wam poza poradnikiem, mianowicie przejdźmy do naszego routera, wprowadzam jego adres IP, loguję się i teraz to, co mogę wykonać, to po prostu, jak widzimy, jesteśmy w naszym menu naszego routera, w jego kreatorze i teraz to, co możemy zrobić, możemy nawet sobie ustawić sieć bezprzewodową i dać internet na przykład innym komputerom w sieci LAN i cieszyć się z internetu właśnie w takiej konfiguracji przez naszego smartfona. Daliśmy internet. To, co było wymagane, to taka oto karta, jak widzicie, sieciowa. I tak jak widzicie, dobiegliśmy do końca dzisiejszego filmu. Ja jeszcze tutaj przypomnę, kiedyś Wam pokazywałem też przykład, że przez naszego smartfona i zwykły kabel USB możemy też dać internet do danego komputera, laptopa czy to peceta przez kabel Ethernet, tylko tam zaznaczamy tą opcję Tethering przez USB przewód. I tak samo damy jednemu komputerowi internet. To takie przypomnienie i zapraszam do obejrzenia tamtego filmu. A więc tak to wygląda, dlatego lubię sieci.
I jak widzieliście, prosta konfiguracja, nie jest to rzeczą trudną, a wszystko działa i teraz po prostu wystarczy, jak wspomniałem, skonfigurować sobie nasz router i cieszyć się z internetu na innych jeszcze tutaj komputerach. A więc tak to wygląda. Jeżeli ten film Ci się podobał, to oczywiście zostaw łapę, zostaw suba, jeżeli pierwszy raz trafiłeś na ten film, na ten kanał, to oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, dzwonka, tak jak być na bieżąco z filmami o komputerach, które dla Was nagrywam. A na dziś tyle. Życzę Wam miłej niedzieli. Cześć.